Siemanko, z tej strony Higrek i witam was w kolejnym odcinku, tylko tym razem z komentarzy. E, Wideo komentarzy. Był kiedyś taki e, film po, powstały z poziomki i połączenia Kruszwila. Przyznam, bardzo dobrze odebraliście ten film, nawet się nie spodziewałem, że e, wbiją tyle wyświetleń i łapę w górę, bo nie wiedziałem, że wy to lubicie. No i ostatnio na YouTubie przeglądając zauważyłem, w sumie nawet nie zauważyłem, bo to znajomi mi też podesłali, e, potem linkacza, że e, Kinga założyła swój kanał. I w dzisiejszym odcinku zobaczymy co i jak, omówimy, zobaczymy co ona wyprawia na tym YouTubie. I co? I jeszcze przed obejrzeniem zostawcie subika oczywiście, łapkę w górę. Jeżeli e, powoli się zbliżamy do naszej ulubionej liczby tysiąca subskrypcji małymi krokami, więc każdy subik jest e, taką cegiełką, która pomaga wybudować mur. Trochę tak trumpowsko zabrzmiało, ale, <laughs> ale no wiecie o co chodzi, więc serdecznie polecam. Wbijajcie też na naszą grupę Discord, link w opisie filmu. Można tam je spotkać, pogadać sobie, popytać. Ja tam bardzo często siedzę i odpytuję, więc serdecznie polecam. No i co? I lecimy w sumie z tym koksem. No i co? I to jest aktualny kanał Kingi, nazywa się Kinz, Kinzax, nie wiem jak to się nawet odmienia. Na wstępie nie pytajcie, czemu korzystam z Explorera, wiem, że stara przeglądarka i w ogóle, ale ja jestem typem osoby, która uwielbia, jakby to wam powiedzieć, ja jeżeli z czegoś korzystam bardzo długo, to nie lubię tego zmieniać i ja po prostu już się nauczyłem na Explorerze korzystać. No i co? A wracając do naszej wspaniałej Kingi, oczywiście historia pokrótce wygląda tak, no to że Kinga sobie występowała na kanale Friza, była oczywiście popularna i t t i t r r. No i co? I zdradziła go potem z tam jakimś fagasem na Instagramie. Potem o niej ślad zaginął, ona oczywiście usunęła wszystkie fotki z Frizem. No i w sumie na tym się skończyło. To chyba się tak wydarzyło niecały rok temu albo półtora roku temu. Tam trzeba sprawdzić sobie, kiedy było nagrywane. Ale rok na pewno już minął. I co z, i co z tym faktem zrobiono? No i co? Friz znalazł nową dziewczynę, oczywiście wersow. No i wyglądało na to, że nic się nie będzie działo. No i właśnie e, po tym roku e, nasza e, bohaterka tego filmiku wbija na YouTube i planuje rozpocząć e, ponownie swoją karierę. Zadziwiające jest to, no bo jak wiadomo, podobnież ona chciała zrezygnować z tego YouTube'a, albo po prostu była zmęczona, więc nie wiem czemu nagle chce dalej powracać. No i też myślała pewnie, że Ludzie nie będą widzieć yy, jej, po prostu nie, nie będą yy, pamiętać tego, co robiła i nie rozpoznają ją tak od razu, a jak widzicie, minęły trzy dni zaledwie, a ona już ma ponad czterdzieści trzy tysiące subskrypcji, ale jestem pewien, że to wbiła dzięki właśnie Instagramowi, który ją e, bardzo wypromował, znając życie. No, zobaczmy, co tu ma. Wstawiła już dwa filmiki. Od razu mówię, miałem w planach to nagrywać wczoraj, gdy to wrzucam, ale niestety e, terminowo nie miałem czasu, no bo e, wiecie, że szkołę mam, no i niestety czasami nie wyrabiam czasowo. No i odpalamy, zobaczymy. E, to z komentarze sobie na później zostawimy. Opisku nie ma żadnego ciekawego. Yy, <laughs> Dislike'i i lajki mówią same za siebie. Zaczyna mi to trochę czuksem jechać
Nie być zerem w przyszłości menelem, wolę teraz robić tu sos.
bez kitu jak jego piosenki, no ale zobaczmy, yy, co to będzie, co to będzie. Po pierwsze, z dupy widzimy jej tylko nogi i nic się nie dzieje, nie wiem na co to. Mogli, mogłaby się przynajmniej przywitać od razu. Muzyka jest normalnie jak z jakiejś retro kropka p l, bez, z P R L-u. No bez ki-, no i co? I ona nic nie gada, no. I co? I tak będziemy patrzeć, jak ona sobie jeździ tym swoim? Jak z-, szybko zostać kierowcą rajdowym. No i co?
Cześć, tu Kinga i witam Was w Mini Cooperze. Jest to Mini Cooper wersja Roadster, sto osiemdziesiąt
Zajebiście wygląda jak cabrio od Friza, to już tego nawet nie komentuję.
koni mechanicznych i coś, co najbardziej chyba mi się podoba w tym aucie, to automatyczna skrzynia biegów.
Yy. Oczywiście to były cabrio. Przywitała się może sekundę, zero wyjaśnienia czemu wraca, nic i lecimy dalej. No przecież, przecież raczej nikt już nie pamięta jej, no po co miałby ją ktoś pamiętać. Ale gościa od muzyki to muszą zmienić, bo powiem wam, że to tragiczne jest. Tragiczne. No i co? I będziemy tak przez cały film oglądać sobie jej autko z lewej, z prawej, spo-, zaraz jeszcze dostaniemy ten, z-, zawieszenie.
W odcinku pouczymy się jeździć na torze, także zapraszam.
O, kolejne powiedziała, nauczymy się jeździć na torze i koniec. I tyle powiedziała. Jakbym podliczył, to tak może z dwadzieścia sekund ona mówi w całym filmie? Jak na razie. I dalej kiczowa ta muzyka, jednym słowem gówno robi, no. No i, i patrzymy, jak jakiś stary dziadek ją uczy, jak jeździć. Oczywiście się nie zdawało prawa jazdy, no to się nie wie, trzeba nadrabiać teraz. Ja pitole, jaka muzyka.
No i, i teraz będzie się kręcić jak w betoniarce normalnie. Ona to zamiast na rajdowcy to powinna lecieć na budowę, by wiedziała, jak kręcić betoniarką. No i, i kręci tak się. <laughs>
Zachowałam, zachowałam, co było widać i latały piłeczki. <laughs> I teraz przechodzimy do praktyki, czyli myślę, że najfajniejszej części, bo przynajmniej ja lubię robić, a nie słuchać. <laughs> Więc chodźmy.
No i koniec.
Pracuj rękami. Trzymaj ręce na kierownicy.
Znaczy fajnie.
Pracuj rękami, już nie powiem, z czym mi się to kojarzy.
Tak, tak, tak.
Kinga, trzymaj ręce.
Trzymaj ręce.
Hej, ręce, pamiętaj, staraj się szerzej. O, widzisz.
Będzie lepiej.
Powtórzymy, wyeliminujemy i będzie dobrze.
Więcej emocji. Także
No, pod koniec się już rozgadała, na początku mamy yy, ponad godzinę yy, muzyczki i oglądania jej autka z lewej, z prawej strony oczywiście.
do zobaczenia.
I tyle. No i co? I mogę przejść od razu yy, do Instagrama, którego w sumie yy, tutaj jeden z czaterów wysłał, bo to było wrzucane od razu po nagraniu tamtego filmiku. I tutaj będzie kilka takich zajebistych kontrowersji. Lecimy.
Odzywam się do Was w końcu na Instagramie, ponieważ chciałam Wam bardzo, ale to bardzo podziękować za tak pozytywny odbiór mojego pierwszego filmiku na moim kanale. To jest naprawdę dla mnie niesamowite zobaczyć, że jest tak dużo pozytywnych komentarzy, tak
To nie mój messenger, to w tym filmiku od razu mówię.
ogółem taki pozytywny odbiór. Naprawdę bardzo, bardzo Wam dziękuję.
No i co? I pozytywny odbiór, mówicie, że pozytywny odbiór? No i ja bym co innego powiedział. <laughs> Co tu mamy? Zaraz będzie Kinga Vera Fame M M A. Nie mówiąc już o tych właśnie łapkach i tym, to jest pół fifty fifty bym powiedział. Ale co, zobaczmy. Yy, mogą się bić, co tu mamy? Yy... <laughs> Tego nawet nie będę yy, komentował, możecie sobie przeczytać. Yy, głównie to nie wiem czemu, ale o Fame M M A zaczepiają ją. Yy... <laughs> O, i to jest mój ulubiony komentarz. Prawie się zestrałem, gdzie jest sens w tym filmie? Zajebisty komentarz. Właśnie takich ludzi szanuję, no. Przez, przez cały film kręciła się w betoniarce i pokazywała auto. No i, ty, i tyle, nawet się nie przywitała. I lecimy dalej chyba.
Zwłaszcza, że ten filmik nie był nigdzie zapowiadany. Nie mówiłam, że wstawię y, filmik, a tym bardziej, że będę miała kanał swój własny.
Może
No nie zapowiedziałaś, nawet się nie przywitałaś, jak widać.
gdzieś tam w komentarzach yy, odpowiadałam niektórym, że no może będzie jakiś kanał, kto wie, kto wie,
Kto wie, kto wie, kręcenie w betoniarce też wiem, też wiem.
poczekamy, zobaczymy.
Trzymaj ręce dobrze.
A tu nagle boom, sobota, siedemnasta, wstawiłam i naprawdę tak pozytywny odbiór. Nie, nie
Bardzo dobry odbiór, ale już tego nie komentuję, lecimy dalej.
spodziewałam się tego serio. Także chciałam Wam jeszcze raz podziękować, bo w ogóle się szczerze przyznam, że w momencie, kiedy opublikowałam filmik, to uciekłam do sklepu, żeby tylko nie patrzeć, co tam się dzieje,
Kurde, no wiadomo, przecież babka w, przy kasie to na pewno nie ogląda YouTube'a, ani nikt tam, żadny tam widz nie rozpozna jej i nie powie, że oj, chuj, chujowy masz ten kanał i w ogóle co ty tam robisz, no. Jestem tego pewien, że w sklepie by jej nikt nie rozpoznał, tam, tam nikogo nie ma, tam ludzie w ogóle nie chodzą, to jest takie, wiecie, normalnie jak te zakony i benedyktyni, co se siedzą tam i nikt nie ma wstępu normalnie.
bo no naprawdę stres niesamowity. Ale w momencie, kiedy wróciłam do domu, to cały czas siedziałam i odśwież, odśwież, odśwież i to wszystko tak rosło w
No rosło, rosło.
górę. Naprawdę jesteście niesamowici, cudowni i dziękuję jeszcze raz.
Nie mówiąc o tym, że to co nagrała to jest totalne oszustwo, bo po komentarzach i samych e, właśnie lajkach i dislajkach widać, że niestety koleżance, e, koleżanka, e, koleżance się po prostu e, film nie udał. No ale jak widać trzeba e, utrzymywać e, tych widzów, którzy tego jeszcze nie oglądali w dobrej myśli. Żeby wiedzieli, że zajebisty film i w ogóle.
W ogóle mam jeszcze do Was jedno pytanie. Możecie mi powiedzieć, w jakie gry się teraz gra? Co jest, yy, nie wiem, nowego, modnego, fajnego
Fortnite.
przede wszystkim, w co można grać tak w parę osób, nie, nie żeby to były gierki, solo gierki, tylko tak
No Fortnite, no. <laughs> No solo gierki. Masz solo, duo, skład.
paroosobowe, więc zostawię tutaj y, okienko z pytaniem i możecie mi pisać, bardzo chętnie zobaczę, jakie gry są teraz na topie.
Wiesz, zaleciłbym Fortnite'a, ale dla ciebie można też rozbieraną butelkę kiwie.
Tak naprawdę to y, Louis pyta, w co się teraz gra, bo on będzie streamować.
Kurde, zajebisty pies streamer normalnie. Niczym yy, Kiwi z swoimi przeróbkami z pieskiem normalnie. <laughs> To jeszcze teraz, żeby yy, ten pies D J-a Pallasite'a dołączył i normalnie mamy, będzie takie trio, będą normalnie z tej strony P S Kingi.
Co ty na to, pies?
Witam was w odcinku. Dzisiaj będziemy grać Fortnite'a. Kurde, ale ja nie, nie dosięgam do tej myski, no, no ja mam takie łapy małe, no.
Będziesz streamować gierki?
No i w sumie tyle. No i na tym się skończyło. I bym zapomniał wspomnieć, ale na czas montowania wrzuciła już kolejny film, więc nie będę po prostu tego dogrywał, bo powiem wam, w, tym, w tamtym filmie też będzie dalsza część jazdy autem bezsensowna i jedynie co tam będzie się działo, no to... Yy, no co, no muzyczka retro i oglądanie jak se driftuje tam, czy co to tam robi. No bez sensu, dislike'i, lajki, tak, tak samo były w dół, więc yy, no film taki sam jak poprzedni, więc nawet nie ma sensu komentować. Jak coś mordki, nagrywam to jeszcze przy montowaniu, więc yy, no co, no dzięki.
Zmieniać biegi. No to jest najgorsza rzecz.
Idzie, że będę już kończyć tą super świetną naukę oczywiście przez zabawę. Także dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
W ogóle czy mi się zdaje, czy ona ten, czy ona się ubrała tak samo jak w tamtym filmie? Czy co, ona nie ma ciuchów na zmianę? No bez kitu. Nie ma ciuchów na zmianę. Nie ma to jak występować yy, w każdym filmie tak samo, to bardzo dobrze świadczy tego, ale no co. Yy, dla mnie te filmy jej nie mają sensu. Ja tylko czekam, aż yy, sprawa się rozwinie na grubszą sprawę. Myślę, że fajnie by było, jakby jeszcze się yy, Friz do tego dołączył i skomentował i w ogóle to już byłby wtedy PogJump, by się rozwinęło to. Yy, na czas nagrywania tego filmu w sumie jeszcze nie ma nic, yy, żaden youtuber nie nagrał tego na swój kanał, więc będę pierwszym, myślę, nie licząc Nitrozyniaka, który komentuje wszystko na live, ale niestety z nim jest tak, że on zawsze musi być pierwszy. No ale co, mordki, dzięki za oglądanie. Yy, mówił dla was Higrek, zostawcie właśnie subika, łapkę w górę, był to taki, myślę, krótki wideo komentary, liczę, że się spodobał, no i co, i pół do kolejnego, widzimy się w kolejnym odcinku, tym razem raczej gamingowym, chyba że będziecie chcieli więcej komentarzy, ale to jeszcze zobaczymy. Siem się, a nie, jakieś siem, bye bye.